Śmierć jest wielką tajemnicą i okazuje się, że ją też trzeba umieć przeżyć. Więc zapraszam dzisiaj do eMOCji, którą Państwo stworzyliście razem z nami.
eMOCja Holistyczne Centrum Wsparcia po Stracie to przede wszystkim jego tętniące pełnią życia serce, którym jest Hospicjum Pomorze Dzieciom. Od tego wszystko się zaczęło. Całą dobę opiekujemy się nieuleczalnie chorymi dziećmi i stąd jest baza wypadowa. Wyjeżdża zespół specjalistów, lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, psychologów, osób duchownych, które właśnie w tym trudnym momencie towarzyszenia, czasami parę dni, parę godzin, czasem parę lat, w tym ostatnim etapie życia dzieci, po to właśnie, żeby na ten ostatni czas mogły wracać do swojego rodzinnego domu.
Ideą hospicjum domowego dla dzieci jest to, żeby dać tym dzieciom dom, jednocześnie nie zabierając nic z tego, co dajemy im w szpitalu, żeby mieli na co dzień poczucie bezpieczeństwa, żeby w każdej chwili mogli wyciągnąć telefon i zadzwonić do nas, uzyskać tę pomoc, która jest im tak bardzo potrzebna, żeby nie musieli się bać, żeby byli razem całą rodziną w domu.
Staramy się przygotować nasze dzieci, a także ich rodziców na tą najważniejszą, najtrudniejszą chwilę, na ten moment przejścia na drugą stronę życia, żeby rodzina nie pozostała w tych trudnych momentach sama, ponieważ y, są to najtrudniejsze chwile, najbardziej bolesne dla każdego z nas, kiedy odchodzi dziecko z tego świata.
Drugą ważną e, częścią naszego centrum jest hospicjum perinatalne dla par w ciąży, które już wtedy dowiadują się, że muszą przygotować się do nieprawdopodobnie trudnego rodzicielstwa, które będzie trwało tylko chwilę.
To jest niezwykle ważne, żeby para, która otrzymała informację o tym, iż spodziewają się chorego dziecka, trafiła właśnie do nas, dlatego że nie znam żadnego innego miejsca w naszym województwie i w okolicy, które zapewnia tak holistyczną, tak kompleksową opiekę, wsparcie, nie tylko pod względem medycznym, bo to jest bardzo ważne, ale towarzyszy tym ludziom od pierwszych chwil, od pierwszych chwil, kiedy dowiedzą się o tym, że ich dziecko jest chore, kiedy otrzymają tę trudną diagnozę, aż do samego końca, aż do śmierci dziecka. Jest to opieka całodobowa, jest to opieka holistyczna, jest to opieka profesjonalna. Dla nas każde życie jest ważne i każde życie jest wartością.
To, że możemy tym rodzicom pomóc w tych trudnych chwilach przejść przez ciążę, poród i pierwsze dni, tygodnie i miesiące życia dzieci, których życie trwa czasem dzień, czasem miesiąc, czasem rok, jest dla nas szczególnie ważne. To nie jest jakiś pacjent, to jest wiele tych dzieci wokół nas, <laughs> można by ich wszystkich po kolei wymieniać z imion.
Staramy się, aby ta intymność, ta rodzinna atmosfera, ta miłość wybrzmiała, żeby to dziecko urodziło się w kochających ramionach, mogło usnąć już tym snem wiecznym, ale poczuło, że jest kochane i żeby ci rodzice też na swoim ciele, przytulając to dziecko, poczuli, że to serduszko zabiło dla nich.
No i to, to wielkie nasze przedsięwzięcie, które rozkwita na naszych oczach dzięki wielu darczyńcom, programy wsparcia po stracie holistyczne, już nie tylko po stracie dzieci, konsultacje indywidualne, grupy wsparcia, wiele okołoterapeutycznych zajęć.
Niezwykłe dla mnie jest to słowo holistyczne, pokazujące, że rozumiemy stratę jako coś, co dotyka każdą sferę życia człowieka. Spotykamy się tutaj z małżonkami, którzy tracą swoich małżonków, i z dziećmi, którzy tracą rodziców, i z rodzicami, którzy tracą dzieci, i z ludźmi, którzy stracili swoich przyjaciół. I my jako psychologowie jesteśmy trochę jako tacy przewodnicy w tej podróży przez żałobę. Idziemy obok, wcale nie dwa kroki przed, nie z tyłu, jesteśmy obok. Trochę pokazujemy, gdzie mogą być w tej drodze jakieś dziury, o które można się potknąć. Czasem podamy rękę, żeby pomóc wstać.
Okazało się, że odpowiedzieliśmy na potrzebę globalną wręcz, kryzysu światowego, nie mając nic. Więc musieliśmy na nowo tak naprawdę z budynku, który był stary, który był martwy, który potrzebował totalnego remontu. Tak naprawdę łatwiej byłoby zbudować wszystko od początku. I to nieprawdopodobne wzruszenie ekip, które przychodziły tutaj w pocie czoła, w różnych warunkach pogodowych, które robiły to wolontaryjnie bardzo często. Wszyscy z takim nieprawdopodobnym przeświadczeniem, że tutaj tworzy się coś nieprawdopodobnego. Że to miejsce to będzie ślad na mapie nie tylko naszego kraju, ale całego świata. To miejsce to nie tylko mury. To miejsce jest utkane z nieprawdopodobnych historii, z wielkiej tajemnicy życia, które przychodzi na świat czasem na jeden oddech. A potem my możemy towarzyszyć ludziom, którzy czasem w pędzie życia przez wiele długich lat nie zatrzymali się nigdy i przychodzą właśnie tutaj, w tym kluczowym momencie żałoby, straty, śmierci własnej, gdzieś tam, która jest w pobliżu y, ostatecznej diagnozy osoby bliskiej, właśnie po to, żeby ten jeden, jedyny oddech złapać, czasem pierwszy raz w życiu.
Więc to jest wielka tajemnica tego miejsca yy, i nauczycieli, którymi są podopieczni Hospicjum Pomorze Dzieciom, bo to oni utorowali nam tę drogę. My kroczymy po ich śladach. To oni pokazywali nam, w jaki sposób przeżyć śmierć.